Witamy z powrotem na antenie. Tym razem w studio gościmy księdza Tomasza Koprianiuka.
Szczęść Boże, witam.
Jest to dyrektor Krajowego Biura Organizacji Światowych Dni Młodzieży
Tak jest.
i wolontariusza Kacpra.
Tak, cześć wszystkim.
Chcielibyśmy wam zadać parę pytań związanych z SDM-ami, ponieważ to jest niesamowite przedsięwzięcie i może zacznę od tego, czy takie przedsięwzięcie faktycznie przyciąga młodych do kościoła, takich niezrzeszonych w kościele, czy to głównie jest skierowane do osób ze wspólnot?
To jest bardzo dobre pytanie. Odpowiem na nie w ten sposób, że przyciąga dużo ludzi, którzy są z zewnątrz, jeszcze nie są zaangażowani w życie Kościoła, ze względu na tych, którzy robią taką dobrą robotę podczas różnych wydarzeń, spotkań, bo same Światowe Dni Młodzieży to jest wydarzenie, które jest w jakimś konkretnym terminie, tak jak ostatnio było w Lizbonie. I można powiedzieć, że się kończy, tak? Ale zawsze papież jak podczas Eucharystii mówi, idźcie teraz i czyńcie uczniów, w sensie bądźcie w pewnej misji, to właśnie ta część młodych, którzy uczestniczą w Światowych Dniach Młodzieży, są później gdzieś rozsiani w różnych ruchach, wspólnotach, w szkołach, w miejscach, gdzie się gromadzą, parafiach. I te Światowe Dni Młodzieży potem mają swoją kontynuację w takich wydarzeniach, jak chociażby SMAL, czyli tutaj to wasze spotkanie. My jeździmy jako Krajowe Biuro po całej Polsce i odwiedzamy te spotkania w diecezjach organizowane przez ruchy, stowarzyszenia. I się okazuje, że na przestrzeni całej Polski jest nas około 120 tysięcy osób młodych. Także jesteście częścią takiej jednej wielkiej całości.
No właśnie.
Tak jest. Nie możemy zapominać właśnie, że SMAL powstał ze względu na SDM-y.
Tak, pierwszą taką inicjatywą właśnie księża pomyśleli, że kurczę, jak tutaj zebrać też młodzież w diecezji. Czy ma ksiądz albo ty, Kacper, czy macie takie doświadczenie też innego miejsca z Polski, które tak funkcjonuje do tej pory i jest cyklicznym wydarzeniem?
Tak, bo my jesteśmy obecni.
Tak, ja w sumie mogę powiedzieć, w tym roku miałem takie doświadczenie Kokotka.
Mhm.
Tak, tam też coś takiego w podobie tutaj do Smalu, właśnie spotkanie młodych i właśnie też super atmosfera, super wydarzenie, zbierające młodych. Też dużo osób właśnie po SDM podchodziło do nas z taką radością, że patrząc na te nasze koszulki wolontariuszy, taki sentyment mieli do tego wydarzenia, że jesteśmy, bardzo się cieszyli.
My zaczęliśmy od Kielc, potem byliśmy właśnie na Śląsku, czyli w Kokotku.
Mhm.
Byliśmy też z Wojskiem Gedeona, czyli diecezja płocka. Byliśmy w diecezji zamojskiej niedawno na Eksodusie Młodych.
Paradiso, czyli archidiecezja poznańska. No mnóstwo takich wydarzeń, już chyba będzie 16 czy 17, tak jak teraz odwiedzamy wasz Smal, a zaplanowanych mamy 25 w sumie takich miejsc, w których
O jacie.
Niesamowita liczba.
stajemy razem z naszym namiotem, z wolontariuszami, nie, żeby mówić o Światowych Dniach Młodzieży, o tym, czym one są, jaka jest idea, przede wszystkim też pokazywać nasze projekty, zapraszać do wolontariatu.
<clears throat> A od kiedy jesteście na Smalu? Kiedyś przyjechaliście?
W czwartek.
Ja jestem dzisiaj, dlatego że jak widzicie po moim nosie, dopiero co wróciłem z urlopu, a mój urlop był nietypowy, bo byłem wysoko w górach i trochę mi nos zmarzł.
<laughs> Bardzo. <laughs> Ojej.
<laughs> Także mam ten nos taki trochę się goi teraz, ale z radością właśnie po raz pierwszy jestem na Smalu. Mam nadzieję, że nie ostatni.
My też mamy taką nadzieję. Ja właśnie chciałam się zapytać jeszcze odnośnie całego roku waszego funkcjonowania. Opowiadacie, że jest to 25 wydarzeń, na które chcecie jeździć po całej Polsce, z tego co rozumiem.
Tak, do końca roku myślę, że tyle odwiedzimy.
I jak to wygląda? Czy cały czas jeżdżą ci sami wolontariusze, czy ile macie wolontariuszy i gdzie jest takie biuro główne, z które, wasza baza?
To Kacper, może ty.
Dobra, no to ja mogę powiedzieć, że nie wymieniamy się między wolontariuszami. Też staramy się to jakoś dostosowywać, żeby wolontariusz z Gdańska nie jechał do Zakopanego, więc w sumie wolontariuszy mamy z całej Polski.
Mhm.
Nasze główne biuro znajduje się w Warszawie. I tak, jeździmy różnymi ekipami, wymieniamy się i w sumie, jakie tam jeszcze było pytanie?
Gdzie jest biuro, ilu wolontariuszy i ile jeździcie?
A ilu?
Także chyba.
Takich około 40, wydaje mi się, mamy wpisanych.
Tak, na ten moment jest nawet więcej takich, którzy podpisali z nami umowy wolontariackie, są gotowi, żeby gdzieś pojechać, bo to funkcjonuje na tej zasadzie, że jest już zrobiona gotowa lista, grafik i każdy z tych wolontariuszy po prostu się zapisuje, tak żeby móc być. To jest w ogóle też tak pomyślane, że ci wolontariusze, którzy mocniej się angażują, to każdego dnia otrzymują 25 punktów w tym naszym systemie nagradzania. I który wolontariusz uzyska 1000 punktów, to pojedzie do Korei na nasz koszt Krajowego Biura.
O jest,
Także
Ho, ho, ho.
super.
opłaca się być wolontariuszem i też nie tyle nawet pewnie dla tych punktów, nie?
Tak, potwierdzam, opłaca się.
Bo to też jest <laughs> ważne, ale i relacji, i tego, czego się doświadcza, i spotkań. Jest to na pewno bardzo, bardzo rozwijające, przynajmniej tak myślę.
Znaczy, ja mogę jeszcze powiedzieć, że to jakby nie jest tylko praca, tylko my też uczestniczymy w tym, co się dzieje tutaj na Smalu, nie?
Mhm.
Że jakby też jakby wchodzimy w to doświadczenie tego, co tutaj przeżywacie i to też jest takie Dla ducha coś.
Właśnie chciałam powiedzieć, że jeszcze tylko tak szybciutko co do tego odpowiedzieć, że no, my z Kacprem też się mijamy tutaj co chwilę i też już zdążyliśmy czy z dziewczynami, czy z Kacprem też właśnie porozmawiać, także jak najbardziej te relacje też się w jakiś sposób zawiązują.
Mhm. No właśnie, a jak takim wolontariuszem można zostać? Czy to otwarte jest, czy raczej zamknięte grono?
Czyli ja mogę powiedzieć, że jest bardzo otwarte i bardzo się cieszymy. Dużo tutaj właśnie osób podchodzi do nas i pyta się, co zrobić, żeby zostać tym wolontariuszem. Najlepiej się z nami po prostu skontaktować. My zalecamy maila napisać, że nazywam się taki taki, mam taką chęć dołączenia do was jako do wolontariuszy.
Mamy na naszym stoisku przy namiocie takie ulotki, także ten mail, wszystko jest na QR-ach, także można to szybko znaleźć. W ogóle jest osoba w Krajowym Biurze oddelegowana jako koordynator wolontariatu, Wiktoria Samp, która takie osoby zbiera i już nawiązuje z nimi kontakt, rozmowy. My na razie jesteśmy na takim etapie, że przyjmujemy do wolontariatu, natomiast też jest potrzebna taka rozmowa o wolontariat, taka jakby rekrutacja. I to będziemy robić w przyszłym roku, także podczas takich wydarzeń będziemy zapraszać tych, którzy chcą polecieć do Korei. Wtedy właśnie przeprowadzimy z nimi taką rekrutację.
No właśnie, dużo już mówimy o Korei. Następne Światowe Dni Młodzieży odbędą się właśnie w Seulu w 2027 roku, prawda? Jak wyglądają przygotowania do takiego wydarzenia?
Z naszej strony jesteśmy już w kontakcie z komitetem organizacyjnym w Seulu. Mamy bezpośredni kontakt tam, zapoznałem się z głównym odpowiedzialnym, przewodniczącym, osobą odpowiedzialną za media. Także jesteśmy już w kontakcie i podejmujemy już takie pierwsze kroki współpracy. Szacujemy, ile będzie Polaków. Myślimy, że będzie nas około 5000 na dzień dobry. Nie jest to wbrew pozorom coś bardzo odległego, jak się wydaje, chociaż 14 godzin się leci z Polski do Korei. Są loty bezpośrednie. Nie są aż takie drogie, jak się okazuje. Zresztą jeszcze w przyszłym roku ma wejść na rynek Korean Air, czyli będzie jakaś konkurencja między lotem i innymi liniami, więc też myślimy, że będzie to w miarę tak przystępne. No i słuchamy, tak, to co robi Korea. Całkiem niedawno było takie wielkie wydarzenie w Seulu inaugurujące przygotowania Światowych Dni Młodzieży. Zrobiliśmy też relację na naszej stronie z tego wydarzenia. Więc to jest na razie ten etap, kiedy oni się przygotowują, też rozeznają. My też tak patrzymy, jak ewentualnie zaprosić Koreańczyków jeszcze wcześniej do Polski, żeby zrobić coś na zasadzie takich wymian, żeby te Światowe Dni Młodzieży w Seulu nie były tak, że one są punktowo, tylko żeby ten cały okres przygotowań, tych 3 lat, żeby wypełnić właśnie czymś takim jak spotkania, które są teraz na terenie całej Polski, żeby mówić o Korei. Nawet nasz namiot ma ściankę już, nie? Go Korea, więc to jest jeden z tych naszych projektów, więc my możemy jak najbardziej zapraszać, bo co zrobić, Kasper, żeby na przykład za darmo polecieć do Korei?
Znaczy za symboliczną piątkę można kupić właśnie w naszym namiocie kupon. Go Korea. Wypełnia się go swoimi danymi. Dodatkowo do kuponu jeszcze na zachętę dołączamy jakieś nasze gadżety KBO. I w sumie to jest bardzo proste. Kupuje się kupon i można wygrać wyjazd na Światowe Dni Młodzieży w Seulu.
Mamy 5 takich pełnych wyjazdów z dniami w diecezji.
5 takich, tak.
Średnia wartość takiego wyjazdu jest około 10 tysięcy, więc za piątkę
Dobra
Czyli nie...
opłaca się
inwestycja.
Jak wygrać na loterii, no
zaryzykować.
<laughs> Tak, nie jedna osoba, tylko 5 może wyjechać, tak?
nie?
5, tak. Nawet potem mamy jeszcze 25 pakietów lizbońskich do wygrania oraz 50 chyba pakietów polskich, także jest.
Super. Mhm.
To też z tej samej loterii?
Tak, to będziemy losować w przyszłym roku we wrześniu. Będzie takie wielkie losowanie, studio na żywo to zrobimy, więc będzie widać,
O, super.
Kurczę, pełne przygotowanie.
nie, kto wygrał. Będziemy dzwonić, usłyszymy od razu wielką radość, <laughs> jak ktoś odbierze telefon i się okaże, że leci do Korei.
<laughs>
Zdziwienie też po takim czasie, nie? Że kupił tutaj kupon za 5 zł i wygrał wyjazd.
Rok później.
Tak, no.
<laughs>
Kogoś tam na pewno Pan Bóg nam da.
Super.
Niesamowite. Korea jest całkiem daleko. Jak wygląda wybór kraju, który będzie gościć całą młodzież całego świata?
To my tego nie robimy. To już robi dykasteria na czele z papieżem. Są racje takie bardzo misyjne, bo Korea to jest w ogóle pierwszy raz taka sytuacja, kiedy gospodarzem Światowych Dni Młodzieży jest kraj, w którym katolicy są mniejszością, nie? Bo w Korei katolicy stanowią 10%, czyli to jest około 6 milionów ludzi z całej społeczności Korei Południowej, ale to jest taki młody kościół, bardzo prężny i co prawda ma teraz jakiś czas takiego swego kryzysu, może właśnie dlatego są te Dni Młodzieży przewidziane, żeby wzmocnić tę wiarę.
O.
No ale oni też zabiegali o to jako kraj, ponieważ no, to też jest forma i promocji, tego też pokazania, czym żyje Korea w ogóle. Jeszcze Jan Paweł II jako inicjator Światowych Dni Młodzieży chciał, żeby te Dni Młodzieży się odbywały raz w Europie, raz w Azji, czyli gdzieś na świecie, więc to jest taki mniej więcej klucz.
Mhm. Czy ty, Kacper, jakie masz doświadczenie Światowych Dni Młodzieży? Na ilu byłeś i...
Ja jakby byłem dopiero na tych ostatnich w Lizbonie i moje doświadczenie, znaczy to jest czas, który bardzo dobrze wspominam, takiej jedności z innymi młodymi ludźmi z całego świata.
Mhm.
To było super. Może powiedzmy początkowo to było coś nowego, więc wiązało się to z jakimś znaczy przerażeniem, taką, no właśnie z tym, że to jest nowe doświadczenie, nie? Ale nim bardziej człowiek wchodził w Światowe Dni Młodzieży, bardziej się zagłębiał, więcej rozmawiał z innymi, nie? Więcej modlitwy jakieś, nim bardziej się czuł wspólnotą, tym to doświadczenie stawało się coraz lepsze dla nas.
Wspaniale. No to tak.
<laughs> Myślałam, że to... Dobrze, bo ja myślałam, że mnie tryciasz, że chcesz już kończyć, ale ja mam jeszcze pytanie.
Powolutku.
Dobrze, ja mam jeszcze takie szybkie pytanie do księdza.
No, czas na.
Od ilu lat ksiądz jest związany ze Światowymi Dniami Młodzieży?
<laughs> Od zawsze w zasadzie, od roku 2000, kiedy byłem po raz pierwszy na Światowych Dniach Młodzieży w Rzymie, ale już tak sercem się wiązałem, jak były Dni Młodzieży w Paryżu, wcześniej jeszcze w Częstochowie.
Mhm.
To były lata mojej młodości, że tak powiem, teraz już wieku dorosłego. Także mam takie doświadczenie bardzo, bardzo szerokie, światowe wręcz, jeśli chodzi o udział w Światowych Dniach Młodzieży.
Super. Bardzo dziękujemy, bo no fajnie, my na przykład nasze doświadczenie oczywiście znamy i słyszymy o Światowych Dniach Młodzieży od też wielu lat, ale teraz po raz pierwszy spotykamy się z taką konkretną organizacją, z biurem, Krajowym Biurem Organizacji.
Mhm.
I dla nas to jest niesamowite doświadczenie, że krajowo przyjeżdżacie do nas, żeby też poznać tą młodzież naszą.
Tak jest, że wychodzicie do innych.
Inaczej się nie da, bo moglibyśmy przekazywać ulotki, moglibyśmy jakieś tam różne foldery, ale ja wychodzę z założenia, że być tak personalnie, tak po prostu się spotkać i mówić o tym wydarzeniu, to jest takie... Nie da się zasiać ziarna na polu w sposób wirtualny, nie? Żeby rosło.
Mhm.
Trzeba na to pole wyjść, wziąć konkretnie ziarno fizycznie, nie? W rękę, jak to kiedyś bywało, teraz już są, wiadomo, zmechanizowane te formy, ale mimo wszystko trzeba być, nie?
Mhm.
I tak samo jest też z tym naszym doświadczeniem, że odwiedzenie to się wiąże z pewnym wysiłkiem też, nie?
Dokładnie.
Bo to trzeba i rano wstawać, nie? Jechać i Polska, no też koszty jakieś tam zawsze, ale myślę, że nam to się to potem zwraca, nie? Bo też Te osoby, które chcą gdzieś tam się zaangażować czy coś, no widzą, że są traktowane poważnie, nie?
Mhm.
Że nikt tutaj nie mówi jakiejś ściemy takiej, że tu będzie nie wiadomo co, tylko jest to konkret, tak, że możesz być wolontariuszem, możesz polecieć na Światowe Dni Młodzieży. Teraz się przygotowujemy w ogóle do jubileuszu młodych w Rzymie, więc to też będzie wydarzenie bardzo ważne. To o tym tu mówimy.
Dobrze. Pięknie dziękujemy.
Również.
Wszystkie informacje o jubileuszach, o Korei,
Również.
Światowych Dniach Młodzieży, tak.
Światowych Dniach Młodzieży można znaleźć na stronie.
I na ogólnie mediach społecznościowych, prawda?
sdmpolska.pl, bardzo prosto. No i oczywiście KBO SDM Polska, Facebook, Instagram, łatwo nas znaleźć.
Tak, zapraszamy na nasze social media.
Zachęcamy i
Zaobserwujcie i bądźcie na bieżąco ze wszystkimi informacjami. I zachęcamy też do wzięcia udziału w tej loterii, bo to chyba
tak jest. Tak jest, bo kto
Tak, jasne.
świetna okazja.
nie skorzysta, prawda?
<laughs> Dokładnie tak.
Szanse są 1 do 40, także dużo, lepsze niż totolotków.
<laughs> O właśnie.
Tak jest. A za moment wrócimy tutaj na wizję z księdzem Zenonem Małyszkiem.
Tak jest, proboszczem, naszym gospodarzem.
Także nie rozłączajcie się i widzimy się wkrótce.